Witam serdecznie. Czas zodiakalnego Strzelca, czyli Słońce znalazło się w tym znaku. Od 22 listopada do 21 grudnia 2017 roku to czas, który musimy wykonać nasze działania. Nasze działania przede wszystkim duchowe. Tym znakiem rządzi Jowisz, planeta, która jest największa w naszym układzie słonecznym, ale i także możemy ją nazwać drugim słońcem. Gdyby była troszeczkę większa, byśmy mieli dwa słońca w naszym systemie tutaj i byśmy mogli się ją cieszyć zupełnie inną historią. Jowisz daje nam wiele, wiele z najważniejszego, co powinniśmy zawsze czerpać, czyli szczęścia. Szczęście nie jest zawsze miarodajne. Miarodajnie to my musimy postępować, aby tym zjawiskiem cieszyć się. Bo to jest ten czas, w którym możemy nasiąknąć dobrem, ponieważ dobro z kosmosu do nas przychodzi. To przede wszystkim poprzez medytację, kontemplację, modlitwa, czy te wszystkie działania, które dążą do doskonałości naszej. To walka wewnętrzna nasza, która otwiera nam drogę do tego najwyższego, do naszej świadomości, do wszystkiego tego, czego w gruncie rzeczy oczekujemy. To ten okres jest właściwie szczęściem, bo możemy naładować się energią naszej cudownej planety, jaką jest Jowisz. Jest to wyłącznie tylko Dużo wielkiego, wspaniałego, doskonałego i wszystko co najlepsze, jeżeli przyjmujesz to i wykorzystujesz, to dane ci jest, abyś w tym blasku był. To ten czas. Czas, można by było powiedzieć, naszej świadomości, która nas doprowadza do efektów, które nigdy byśmy nie mogli uzyskać w żadnym innym znaku. To teraz właśnie musimy podjąć najważniejszą rzecz, aby zdecydować, że chcemy być tacy, byśmy chcieli być, a przede wszystkim zrealizować nasze założenia, a w rzeczywistości marzenia, które są dla nas tak szalenie istotne, bo one teraz urzeczywistniają się w każdym momencie, jeżeli tylko pracowaliśmy przez ten cały czas, który tutaj mówię, bo teraz jest właśnie ten okres stabilizacji tego, co chcieliśmy otrzymać. Mamy rydwan i możemy go urzeczywistnić. Czyli dać sobie pęd do następnej historii, bo jesteśmy w znaku, który daje. To przecież centaur, który jest pół koniem, pół człowiekiem, który trzyma łuk, naciąga strzałę, a na tej strzale jeszcze jest płomień i strzela gdzieś. Czy znacie to? Z olimpiady w Hiszpanii, kiedy sportowiec, który był na wózku dla inwalidów, trafia w płomień. Co by się stało, gdyby nie trafił? A jednak trafił. Właśnie to jest pogranicze naszej wiary. Jeżeli tylko wierzymy, samo słowo się nasuwa.
To wtedy zwyciężamy. To jest moment, który musimy zachować tu i otworzyć się na niego. Ponieważ to jest nasze wnętrze, które decyduje o tym, czy chcemy być lepsi. To czas, który realizujemy w chwili, która jest tak szalenie ważna w egzystencji, bo bez słowa dobro, bez słowa miłość nie potrafimy zaistnieć, nie potrafimy być. Wówczas nie stajemy się bez tych słów, krótko mówiąc, ludźmi, a stajemy się czymś, co jest nikomu nie po drodze. Po drodze idziemy od wojownika do mistyka i właśnie w międzyczasie jest ta przystań. Ta przystań Strzelec. To ognisko, które już się wypala i unosi małe płomyczki do góry, aż po niebo. To jak zimne ognie rozbłyskują się na niebie jak gwiazdy wszystkie. I wtedy możemy zamknąć oczy i nauczyć się świadomości naszej, otworzyć się na wszechświat, otworzyć się na to, o czym wszyscy marzą. Być jednością w rzeczywistości, być równym sobie, po prostu żyć. To jest czas Strzelca. W tym czasie musisz wykonać pewne działania. Studiuj i słuchaj motywacyjnych wykładów. Podziel się mądrością z innymi. Nie bądź kaznodzieją, tylko dziel się z innymi swoją mądrością.
Połącz się z własną prawdą, a może się okazać, że wcale nie chcesz tych rzeczy, które pragniesz. Wykonuj małe prace, aby wykonać wielką rzecz. Spędź chwilę na łonie natury, aby połączyć się z ciszą i spokojem. Ciesz się każdym prezentem, jaki masz w życiu. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy w ten nietypowy sposób, ale bardzo duchowy, który nas prowadzi na tej drodze do miłości. Do zobaczenia.